Cześć, jestem Prostak. Kolejny odcinek Prostackich Szachów. Mamy dziesiątkę kolorem białym. Przeciwnikiem z Kanady. W rankingu no wyższym niż mój. I specjalny zakładu od Gary'ego. No co na to przeciwnik? Przeciwnik pobił, pobił. Aha, i związał, ok. No i teraz w co się bawimy? Śmieszną pułapką nie wejdzie. Czyli wchodzimy w to. Wariant Pottera. Ok. Dwa konie. Długiej. Eee, no i chyba jedyna opcja teraz. Jedziemy w długą. Otwarty wariant. Eee, tu trzeba chyba zbić. Nie ma tolerancji. Zero tolerancji. A i tutaj może mi zrujnować strukturkę, no ale za cenę gońca, czyli yy, cena gońca i... Oj. Oj, czy coś tutaj przeciwnik nie przeoczył w wariancie Pottera. Oj. Oj. No ma to, ale to... Oj, miał motyw fajny. Przeoczył. Tutaj, ale mogłem się jeszcze czymś zasłonić, czy nie? Tym bym się zasłonił. No dobra, spoko. Jest ok. I chyba trzeba uciekać w długą. Uciekamy, czy nie? Czy król w środku zostaje? Hmm. Czy mam to jakoś pobronić inaczej? Hmm. Może trzeba zrobić jakąś większą groźbę. Co on na to? Aha. <laughs> Większa groźba, no dzięki. Thanks. No thanks. Dobra, chyba w to trzeba iść, no bo ja tu nic nie widzę. Trzeba uciekać po prostu. To jest po prostu już taka ucieczka desperacyjna, ale jest, no. Desperado move, jak tak zwany. W tym coś mamy, on ma to. Mm. Ten hetman tu. Mm, tego gońca wypilnował. Co on na to? Boję się, że wymyśli coś, czego nie przeżyje. Jest już full attack mode u przeciwnika.
Boję się, boję. Chociaż mam jeszcze to. No ale to zaraz pójdzie to. Jakoś to bym powyprowadzał, tylko no... Hmm. Czy wchodzić w to? No po prostu to. No to ja wtedy to. No dobra. Coś tu jest. Mam nadzieję, że jakieś głupoty nie strzelę, bo... Bo... Bo, bo, bo. Będzie D J Bobo. Tu hetman nie wejdzie, tu może wejść. Nie, już tutaj nie wejdzie hetman. Czyli musi być to, to i korzystamy. Ok. Planuję. Dobry ruch, a potem pewnie to. Ale poleci to. Hmm? Jak myślisz? What do you think? No właśnie, ma to. Ok. Mam się czym zasłonić? Tym. Co wtedy? Nie wiem. Nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia. To. Hmm. Mogę jeszcze sprzedać czaszkę tu. Ajajaj! I co wtedy? Panie kolego? Czy ja czegoś tu nie widzę? Tak? Mam nadzieję, że i mat. Musi tu, tu i chyba mat. Oby to był mat. Bo jest na ostrzu noża wszystko. Tutaj poszedł tu, tu, to jeszcze pójdzie tu. No dobra, no to chyba to musimy zbić. Że zaraz z czymś tu wyskoczy. Filip z Konopi. Yy, grozimy matem? On jakiegoś tutaj szacha? Chyba nie, na czarnym. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Wszystko gra. Szacha gra. Hmm. A tu? Czy tu nie będzie mata? Czy ma się czymś zasłonić?
Mat. Właśnie, nie trzeba na szybko tutaj ruchów robić, tylko mimo wszystko dwa poważne błędy. Mam nadzieję, że nie z mojej strony, bo no podobała mi się ta partia dość. No, z małymi wyjątkami. Dwa poważne błędy. Kurde. Kurde. No ale też tego wariantu jakoś super dobrze nie znam, ale jest ciekawe. Na pewno jest ciekawe. Skoczki wchodzą, no to jest raczej błędem. Oj, można było pchać. Okej. Tego wariantu nie znam z tym pchaniem. A to bardzo już daje przewagę. I tak, wchodzi pchanko. Koń odchodzi. Co dalej się dzieje, bo trochę nie rozumiem. I wtedy... A, długa rolka. No, mamy przewagę. To fajną. Też musi jakoś tam dążyć do roszadki. O, to jest nie najlepsze. Wydawało, że to niedokładne. Hetman E cztery. Patrzmy. To atak na gońca. Bronionko. Yy, to przed roszadą broni. To? No w życiu by już nikt na taki ruch by nie wpadł. Chyba nikt na taki ruch by nie wpadł. To bardziej przychodzi do głowy, no przecież to jest słabe, nie? Ale to zaraz będzie podwiązane. No tu ludzie by grali. Nie, no taki ruch też by nie grali. To? O, to takie dziwne ruchy. No dobra, mimo wszystko trzeba o tym pamiętać. A jak było w partii? Wróćmy do partii. Poszło tak, poszło tak. Tu wytraciłem przewagę, bo trzeba było to pchać. Tu mi zrujnował strukturkę. To był właśnie duży błąd. Ja pomyślałem, co po tym? A nie, tutaj trzeba było już ostro. Aż tak to wytracało. Pokaż ruchy. Gonie. Skoczek odchodzi. Aż tak. No to jestem w szoku w tym wariancie. No dobra, skok, tak czy siak. Mm, to jest błędem, a co tutaj? Już roszadka, już roszadka, dokładnie. On miał jeszcze jedną szansę, jakby już zroszował. I wtedy nie miałbym moralnego prawa tego bić. Oj, była tylko jedna, jedna droga do wygrania tego skoczka. On skopał, ja skopałem. Ale on skoka-, skopał bardziej. Już w tym momencie tak, lepsze. Tu mogłem odejść, tylko tu chyba nie groziło. A, dobra, jakieś takie czcze groźby. Czcze groźby. Po prostu trzeba było odejść. Chociaż no, przed matem się broni. Okej, no tu, tu, mat w siedmiu, mat dwie. Okej, fajna partia. Mi się podoba. Wariant Pottera jest spoko. Także dzięki za uwagę. No i do następnego. Cześć.